Moi roztōmili, kurs cieszyńskij rzeczy, lekcyj trzecio, chałupa, rachowani a wykani. W chałupie bywo cało moja familija. Postawił jōm tacik mojigo starzika, isto ze 100 rokōw tymu, kiej starucno chałupa z drzewa zgorała. W jednej izbie na legierze spiōm mamulka z tacikiym, a wedle na miyjszych legierkach brat a siostra. Jo spiym ze starkōm w drugij izbie. Starziczek umrzili łōńskigo roku. W kuchyni dycki jymy wszyscy pospołu śniodani, obiod a wieczerze. Na ścianach sōm powieszane świynte ôbrozki, co se przi nich stareczka rzykajōm. W zimie tacik hajcujōm pod blachōm, a mama na ni warzōm obiod a inksze jodło. W chałupie dycki je porzōndek, a wszystko musi być poukludzane. Inakszy je krawal, bo tacik na nas poska niy żałujōm. Roztōmili, czasownik być, jako sie prawi w czasie teraźniejszym, to żech wōm prawił na poprzednij lekcji. A jako sie rzōndzi czasownik być, ale jak już cosi było kiejsi, jak już cosi sie stało? Posłuchejcie. <clears throat> Jo był, jo była, jo żech był, jo żech była, joch żech była, jo żech był, byłach, byłech, była żech, był żech. I roztōmili, to była piyrszŏ ôsoba liczby pojedynczej. I widzicie, wiela tukej idzie tego wszystkigo użyć. Może być jo był, jo była, jo żech był, jo żech była. Ponikierzi mało kiej, ale <clears throat> prawiōm joch żech był, joch żech była. A potym krōtszy to idzie rzyc byłach, byłech, abo była żech, był żech. Wszystki ty formy sōm dobre. Drugo ôsoba liczby pojedynczej. Tyś był, tyś była, abo był żeś, była żeś. Trzecio ôsoba liczby pojedynczej. Ôn był, ôna była, ôno było. Potym mōmy liczbã mnogōm. Piyrszŏ ôsoba. My byli, my były, abo byli my, abo były my. Drugo ôsoba liczby mnogij. Wyście byli, wyście były. Byliście, byłyście. I trzecio ôsoba liczby mnogij. Ôny były, Ôni byli. Widzicie, że ty trzeci ôsoby sōm ganc <clears throat> taki same jak w języku polskim. A terazy czasownik mieć. Czasownik mieć, ale jak żeście kiesi cosi mieli. Tōż jo mioł, cosi kiesi tam żech mioł. Jo mioł, jo miała, miołech, miałach, mioł żech, miała żech, joch mioł albo joch miała. I tukej widzicie, że w tej piyrszej liczbie dycki je nojwiyncyj tych wariantōw. W piyrszej ôsobie liczby pojedynczej nojwiyncyj je tych wariantōw, jak idzie ô czasownik być, jak idzie ô czasownik mieć. I w czasie teraźniejszym, a i w czasie przeszłym. I tukej to była ôsoba piyrszŏ liczby pojedynczej. Jeszcze roz jōm rzeknã, bo tukej je kupa tych wariantōw. Tōż mieć w czasie przeszłym. Jo mioł, jo miała, miołech, miałach, mioł żech, miała żech, albo joch mioł, joch miała. Rzadko kiej sie to tak prawi, ale sie lecykany prawi. Potym mōmy drugōm ôsobã liczby pojedynczej. Tyś mioł, tyś miała, abo ty żeś mioł, ty żeś miała. I trzeciŏ ôsoba liczby pojedynczej. Ôn mioł, ôna miała, ôno miało. Liczba mnogŏ, piyrszŏ ôsoba, mieli my, miały my. Wyście, potym drugŏ ôsoba liczby mnogij, wyście mieli, wyście miały, abo mieliście, mieli my. I trzeciŏ ôsoba liczby mnogij, ôni mieli, ôny miały. Terazy, <clears throat> roztōmili, bydymy rachować do 20. Na lekcji piyrszej my rachowali ôd 1 do 10, a terazy bydymy rachować <clears throat> do 20. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. I przikłady. 11 kaczyc, 12 fazoli, 13 rokōw, 14 trusiokōw, 15 kostek, 16 bajtli, 17 barōnōw, 18 becokōw, 19 hapardziokōw, 20 gojiczkōw. I roztōmili, rzeknã wōm ô czymsikej, co w naszej cieszyńskij rzeczy je. Kiesi to było w języku staropolskim, a to je wykani. Wykani było dycki, jak sie prawiło cosi do kogosik starszego, abo do kogosik, gdo mioł we familiji chyrę. Starka, starziczek, mama, tacik, a i ciotka, a ujec, ôni byli ôd nas starsi, a mieli we familiji chyrę. Tōż sie do nich prawiło wy.
Prawiło sie tak, jakby ôni byli jeszcze z kimsikej. Normalnie by sie prawiło tacik siedzi, ale wykani polegało na tym, że sie prawiło tacik siedzōm. Mamulka byli, starka rzykajōm, starziczek bydōm kurzić fajkym, ujec ôbracajōm siano, ciotka kopiōm we wołkach. Dycki sie do nich rzōndziło w trzeci ôsobie liczby mnogij, tak jakby ich było wiyncyj, że sōm ôni, tak jakby starzikōw było trzech, jakby starek było z piyńć, a starych ujcōw baji z 10. Dycki było wy abo ôni. I <clears throat> tak sie rzōndziło aji do cudzych, bo jak sie szło do miasta, to sie prawiło, abo jak sie prawiło coś do paniczki, to sie jij rzekło: „Paniczko, dejcie mi tōm taszkã, panoczku, pōdźcie dali”, ale terazy już sie niy prawi, ale u nas, na wschodnim brzegu Olzy, ale na Zaolziu, na zachodnim brzegu Olzy <clears throat> jeszcze sie prawi, jeszcze sie wyko. No a tukej u nas po polskij strōnie, no, yny ledzykany sie wyko i to już tako starszo generacyj wyko. <clears throat> Roztōmili, lekcyj sztworto. Bydymy rachować, a dozwiymy sie z czytanki, co je kole chałupy. Kole naszyj chałupy je chlyw, masztal a stodoła. We chlywie sōm kury, kohuty, trusioki a kaczyce. Sōm tam aj krowy, cieliczki a byk. W masztali stoi kōniczek, kiery we świynto ciōngnie kolasę, baji na dożynki. Wedle w corku sōm barōny a kozy. We stodole je siano w sōmsieku a na piyntrze. Stojōm tam jeszcze stare zdziorba, kiere mioł starzik. Wedle stodoły je aport. Kole chałupy sōm wołki ze ziymniokami, ôrstwie ze sianym, a reż z pszynicōm. Pod lasym je wyndzok, w kierym tacik wyndzōm szpyrki po zabijaczce. Ôd chałupy idzie miedza aż ku dziedzinie, kany chodzymy do szkoły. I roztōmili, terazy wōm rzeknym liczebniki porzōndkowe, to znaczy kiery je kiery. Piyrszy, drugi, trzeci, sztworty, piōnty, szōsty, siōdmy, ôsmy, dziewiōnty, 10., 11., 12., 13., 14., 15., 16., 17., 18., 19., 20.
No, a terazy wōm rzeknym, jako w cieszyńskij rzeczy sie rzōndzi czasownik być, ale jak cosik dziepro kiesi bydzie. Jo bydym, ty bydziesz, ôn, ôna, ôno, ôno bydzie. Wy bydziecie, my bydymy, ôni, ôny bydōm. Ganc podobnie jak w polskim, no ale ni ma ę, ą. Tu żeście sie isto już wszymli, że ni ma tego, ni ma w cieszyńskij rzeczy ę i ą, ale to ô tym jeszcze bydymy dali rzōndzić. A terazy wōm rzeknym, jako je czasownik mieć, też jak cosi bydymy mieć, ale kiesi. Jo bydym mioł, ty bydziesz mioł, ty bydziesz mieć. Ôn bydzie mioł, ôna bydzie mieć, ôno bydzie mieć, abo ôno bydzie miało. W liczbie mnogij my bydymy mieć, wy bydziecie mieć, ôni bydōm mieć, ôny bydōm mieć, ôny bydōm miały. Tu widzicie, że w trzecij ôsobie i liczby pojedynczej, a i liczby mnogij, tam je wiyncyj wariantōw. Czasowniki w czasie przeszłym w piyrszej ôsobie liczby pojedynczej idzie ôdmiyniać roztōmajcie na trzi sposoby. I terazy wōm dōm taki przikład. Jo rachowała trusioki, rachowała żech trusioki albo rachowałach trusioki. I dycki jak mōmy jakisi czasownik, to idzie użyć go na trzi sposoby. Jeszcze roz. Jo rachowała trusioki, rachowała żech trusioki, rachowałach trusioki. A jakbych jo to prawił, <clears throat> to było tak. Jo rachowoł trusioki, rachowoł żech trusioki i rachowołech trusioki. Tak idzie zrobić z kożdym inkszym czasownikiym, bo baji widziołech <clears throat> chałupę, jo widzioł chałupę, widzioł żech chałupę albo widziołech chałupę. Roztōmili, dycki to słowo, tyn rdzyń rachowała w tym piyrszym przipadku zustowo, a wszyski trzi formy sōm dobre. Yny zoleży ôd dziedziny, zoleży tyż ôd tego, jak my byli nauczōni, tak sie to wszysko prawi. A jeszcze jedyn przikłod. Jo tańcowoł na muzyce, tańcowoł żech na muzyce albo tańcowołech na muzyce. I to tańcowoł, tyn rdzyń, dycki zustowo. <clears throat> Czasym jeszcze je zaimek sie przi czasowniku, a w tyn czas sōm sztyry formy.
Roztōmili. Baji taki. Jo sie dziwała przez ôkno, jo żech sie dziwała przez ôkno, dziwała żech sie przez ôkno, dziwałach sie przez ôkno. I jak tyn przyimek, jak tyn zaimek sie przi czasowniku je, to w tyn czas ty formy sōm sztyry. Jakby to było baji na inkszym przikładzie, no to by było: jo sie ôblykoł wartko, jo żech sie ôblykoł wartko, ôblykoł żech sie wartko, abo ôblykołech sie wartko. <clears throat> I tyż jeszcze jedyn przikład. Jo sie spamiyntoł dziepro na drugi dziyń. Chłopi, wy to znocie, jak pobalandrujecie. Jo żech sie spamiyntoł dziepro na drugi dziyń, to je drugo forma. Spamiyntoł żech sie dziepro na drugi dziyń, to je trzecio forma. I spamiyntołech sie dziepro na drugi dziyń, to je trzecio forma. A potym jeszcze może być zaimek se przi czasowniku, a w tyn czas to wyglōndo tak. Jo se spōmniała nieskoro, jo żech se spōmniała nieskoro, spōmniała żech se nieskoro i spōmniałach se nieskoro. To sōm, roztōmili, tak sie ôdmiyniŏ. I tukej <clears throat> możecie postyrkać roztōmajte czasowniki. Uwidzicie, że dycki tyn rdzyń zōstanie i zależy, czy sōm trzi formy abo sztyry, to zależy, jeśli tyn zaimek sie abo se tam z tym czasownikiym pospołu je. Roztōmili, wszystko to, co żech wōm dzisio wyrzōndził w tej trzeci a sztwŏrtej lekcyji, mocie napisane dołu. Możecie se to poczytać. Jak mocie jakisi pytania, jakbyście chcieli cosikej sie spytać, piszcie <clears throat> dołu. Jo wōm tam mogym jeszcze podać maila, mogym podać jakisi inksze kōntakty. I możecie se to jeszcze roz posłuchać, poczytać. I jo wōm dziynkujym. Na lekcji piōntej a szōstej zaś coś sie nowego ôdy mie dozwiecie ô tej naszej cieszyńskij rzeczy. Miejcie sie piyknie i wszystkigo dobrego.